Odcinek o fizjoterapii i o tym, czym się zajmuję, już mamy rozpykany, więc pomyślałam, że skoro rano już jest ciemno, wieczorem już jest ciemno, aura jest iście jesienno-zimowa, to czas nagrać trochę materiału o tym, jakich błędów nie popełniać tej jesieni. Otóż mi się jesień kojarzy z herbatą, kocykiem i świeczką. Oczywiście ona się tylko tak kojarzy, <laughs> zupełnie tak nie wygląda. I pierwszym z takich błędów, rzeczy, który można popełnić nieświadomie, jest picie herbaty wieczorem. I dlaczego to jest błąd? Otóż w herbacie zielonej, czarnej i białej mamy taką substancję jak teina. Teina jest jedną z pochodnych substancji jak kofeina i ma działanie pobudzające. Zatem wypicie kubeczka herbaty w okolicy 20, 22 czy nawet tuż przed spaniem może cię pobudzić i może spowodować zupełnie odwrotną reakcję od tego, jaką byś chciał, chciała, a mianowicie zamiast spokojnie w tym jesiennym, ciemnym czasie się rozluźnić i pójść spać, no ty jesteś pobudzony, pobudzona i nie możesz spać w nocy. Więc to jest pierwsza rzecz, którą ja zalecam moim pacjentom w gabinecie, czyli zamiana białej, czarnej czy zielonej herbaty wieczorem na herbaty owocowe lub na rooibosa. Rooibos to jest czernokrzew afrykański i on nie ma tych substancji, które pobudzają i do tego dobrze smakuje. Więc herbatka jest pierwszą rzeczą. Kolejna rzecz to jest taka pokusa, żeby wieczorem odpalić sobie Netflixa czy jakąkolwiek inną platformę streamingową i oglądać filmy, seriale, czy nawet jedno i drugie jednocześnie, co kończy się bodźcowaniem światłem niebieskim dosyć długo. I tak jak wiecie, jestem pewna, że wiecie, a jeśli nie wiecie, to właśnie się dowiecie. Oglądanie i przeglądanie jakichkolwiek urządzeń elektronicznych wieczorem wpływa na nasz cykl dobowy i niestety na regulację wydzielania melatoniny i kortyzolu, co później przyczynia się do tego, że przez bodźcowanie się światłem niebieskim mamy bardzo dużo kortyzolu wieczorem, który nie pozwala nam zasnąć, a rano mamy go stosunkowo niewiele i nie pozwala nam on wstać.
I wyobraźcie sobie te memy, gdzie są dwa psy, czyli jest ten pies, ja o 12 rano taki nieprzytomny z językiem na wierzchu i ten drugi pies, który jest żywy. To można to porównać do tego, w jaki sposób działa cykl kortyzol-melatonina. Otóż ten żywy pies rano to jest ten, który ma wysoki poziom kortyzolu, bo kortyzol, tego hormonu nie da się zdefiniować, że on jest zły. On jest po prostu potrzebny w różnych cyklach dnia, w różnych sytuacjach, po to, żeby na przykład nas rano wybudzić. I jeśli my przebodźcujemy się wieczorem w nocy dawką światła niebieskiego w postaci oglądania filmów czy reelsów, to potem mamy problem, żeby wstać rano. I w drugą stronę jest tak samo. Mamy problem, żeby zasnąć i problem, żeby ten sen był jakościowo dobry, ponieważ melatonina odpowiada właśnie za, jest nazywana hormonem snu i dzięki tej melatoninie my w ogóle śpimy. Zatem rozwiązaniem tej sytuacji jest na przykład zastosowanie filtrów światła niebieskiego, które są wbudowane już w większość urządzeń elektronicznych. W telefony na pewno są wbudowane. Można również pobrać aplikacje, które zmieniają kolorystykę. To trochę zmienia promieniowanie, zmniejsza ilość promieniowania. Wiadomo, że nie będzie działało w taki sam sposób jak nieoglądanie ekranu, no ale powiedzmy, że jest to mniejsze zło. Jest też trochę droższe rozwiązanie, ponieważ zostało już stworzone coś takiego jak okulary do blokowania światła niebieskiego. I to jest wydatek rzędu kilkuset złotych, ale te okulary faktycznie robią tak, że do oka nie dostaje się światło niebieskie. Tylko jest jedna wada duża, kiedy ogląda się ekran w takich okularach, kolory są bardzo zniekształcone i wszystko jest takie mdławo, zielono, byle jakie. No ale powiedzmy, że lepsze takie rozwiązanie dla oka niż oglądanie bez tych okularów. No dobra, mamy załatwioną herbatę i mamy załatwione światło niebieskie. To teraz myślę, że przejdziemy sobie do aktywności fizycznej. I aktywność fizyczna, przynajmniej u mnie i w moim gabinecie, jest jakimś takim dziwnego rodzaju złem koniecznym. I nie wiem, dlaczego ludzie nie lubią się ruszać i stronią od ruchu. Może mi odpowiecie w komentarzach albo przytoczycie przykłady, bo ja nie wiem. Ale kolejną pokusą na jesień, żeby właśnie jest to, żeby właśnie sobie odpuścić tą aktywność fizyczną. I Częściowo to rozumiem, ponieważ oczywiście pogoda nie sprzyja do tego, żeby wychodzić, spacerować, biegać czy robić jakiekolwiek inne rzeczy na dworze. Nie chce się też wstawać, jest się trochę bardziej zamulonym, ale uwierzcie mi, że kiedy się ma swoją regularną aktywność fizyczną, to o wiele łatwiej jest wytrzymać ten okres bez światła, ponieważ my przez ruch wydzielamy sobie te hormony, które nas stymulują i pozwalają nam utrzymać tą aktywność, to pobudzenie i tą potrzebną energię do funkcjonowania w ciągu życia, w ciągu dnia. Bo w momencie, kiedy jeszcze sobie zabierzemy ten ruch, no to już w ogóle zaczynamy być jak takie rozlazłe kluski, delikatnie mówiąc. I nie mamy w ogóle takiej ani motywacji, ani energii, żeby robić cokolwiek. Więc jeśli na przykład biegasz, ale jeśli biegasz, to raczej te warunki pogodowe nie będą ci straszne. Więc jeśli nie robisz żadnego ruchu, albo na przykład chodzisz na basen, a w tym okresie już ci się nie chce chodzić na basen, to zapraszam i gorąco zachęcam do tego, żeby zacząć albo podjąć jakąś aktywność w zamkniętej sali, gdzie temperatura jest w miarę stała, nie jest tragicznie zimno i można się po prostu poruszać z taką lekką radością. Najlepiej jest robić to, co się lubi, więc zastanów się, co ruchowo sprawia ci frajdę. Jeśli automatyczna odpowiedź jest nic, to proponuję znaleźć coś, co najmniej będzie ci szkodziło psychicznie, <laughs> albo na co najmniej będziesz się nie cieszył, żeby to robić, ponieważ wiecie, no my jesteśmy stworzeni z ruchu i nasze tkanki i ciało, żeby funkcjonować prawidłowo, potrzebują ruchu. Więc jeśli nie będziemy dostarczać ciału ruchu, to ono zacznie się do tego adaptować, czyli mięśnie, które nie są używane, a mamy ich ponad 600 w ciele, te, które nie są używane regularnie, zaczną zanikać. Popatrzcie sobie teraz, po tym podcaście, na wszystkich seniorów i na to, jak oni mają ustawione barki i ręce. I popatrzcie na swoje babcie czy dziadków, a najlepiej każcie im sięgnąć coś wysoko do góry, jakby ściągnąć jakiś talerz z górnej szafki. Zobaczcie, czy oni są w stanie w ogóle podnieść rękę powyżej barku, w sensie na wysokość ucha, tak żeby była równolegle do ucha. Czy są w stanie utrzymać ten zakres bezboleśnie, Czy sprawia im to problem? Bo zauważcie, że my bardzo mało używamy swoich rąk tak na co dzień, a nie wisimy praktycznie w ogóle na tych rękach. Wisimy, mam na myśli wiszenie na przykład na drążku i utrzymywanie się tylko na swoich rękach. Więc automatycznie funkcje ręki zostają wycięte, zabrane. No bo po co organizm ma trzymać te mięśnie, które mu są do niczego niepotrzebne, skoro tryb życia sprowadza się do tego, żeby usiąść na 8 godzin w pracy, potem wrócić do domu, zjeść obiad czy ogarnąć dom, siedzieć i powtarzamy cykl 7 dni w tygodniu przez lata. No to wiecie, kiedy nie używamy czegoś, nie używamy tych rąk, nie ma żadnej aktywności fizycznej, która wyzwala jakikolwiek ruch w tych rękach, to wiecie, to nie musi być chodzenie po drzewach, <laughs> chodzenie po drążkach. To może być po prostu taniec, gdzie trzeba zrobić jakiś ruch nad głową, ale żeby w ogóle wykonać ten ruch. Więc popatrzcie sobie na swoich seniorów i zobaczcie, czy oni są w stanie sięgnąć, albo czy są w stanie w ogóle to zrobić bezboleśnie. Jest jeszcze jedna pokusa, która ciągnie, żeby ją wykonywać podczas tego zimnego okresu, a mianowicie jest to zwiększenie ilości pokarmu przyswajanego. I połączenie z większej ilości jedzenia z mniejszą ilością ruchu, chyba wiecie, jak się kończy. Na pewno wiecie. Zatem myślę, że to już nie są czasy, w których można powiedzieć, że my potrzebujemy zgromadzić trochę sadełka na zimę, żeby potem móc schudnąć na lato, bo mamy taką dostępność pokarmu przez cały rok na tej szerokości geograficznej, że nie musimy magazynować tkanki tłuszczowej, żeby potem z niej korzystać, ponieważ nie musimy walczyć o to jedzenie. A tak to działało kiedyś, że ludzie trochę magazynowali tej tkanki tłuszczowej, no bo nie mieli takiego dostępu do jedzenia. Zatem pomysł, żeby jeść więcej albo jeść więcej różnorakich słodkich rzeczy, to jest, wiecie, niesamowite, jak obserwuję na przestrzeni lat, jak się zmienia trend też w artykułach spożywczych i ile w tym okresie jesienno-zimowym pojawia się słodkich kremów, na przykład, nie wiem, właśnie o smaku dyniowym z przyprawami korzennymi, przez lato smaki pistacjowe z białą czekoladą. No, jest to kuszące, a w zimę są jeszcze te piernikowe kremy. Och.
Są one kuszące, pewnie też słyszycie po moim głosie, ale ja z tego nie korzystam albo korzystam bardzo rzadko i zachęcam do tego samego. Otóż ja pamiętam czasy, <laughs> w których była tylko Nutella i z Nutellą to ja mam tak, że ja za nią nie przepadam, więc jeśli gdzieś Nutella występowała, to ja jej po prostu nie jadłam, chyba że był to krem czysto czekoladowy. To wtedy inna historia. Ale faktycznie jest jakiś marketing się wytworzył wobec tego czasu i nakierowanie na te korzenne, słodkie rzeczy. Z jednej strony jest fajne, bo można trochę się tak rozsiąść i rozkoszować w tym okresie, a z drugiej strony, kurde, nie do końca jest to zdrowe. Więc myślę, że dobrze jest zachować rozsądek w każdej porze roku i w tej jesiennej również. I na przykład przerzucić się na jakieś cieplejsze potrawy sycące typu zupy, które są gęsto odżywcze, albo na jakieś gulasze, na jakieś takie, wiecie, gotowane, pieczone rzeczy, które mają aromat i smak, ale nie do końca kupować dosłownie i w przenośni to, co serwuje marketingowy świat w tym momencie. Zatem podsumowując, unikamy herbat i kawy po południu, unikamy braku ruchu, nie rezygnujemy z aktywności fizycznej w tym ciemnym okresie. Staramy się nie oglądać filmów <laughs> i różnych treści przed snem oraz staramy się nie popadać w marketingowy szał i zwiększonej ilości jedzenia, zwiększonej ilości pokarmów. Dajcie mi znać w komentarzach, czy na przykład wy dostrzegacie jakieś jesienne pokusy i zachowania, sytuacje, których warto unikać, albo czy na przykład rozwinąć ten temat bardziej, bo was zaciekawiłam. Dzięki za to, że tu jesteście, dzięki za waszą uwagę i do usłyszenia.